Mówi, to jak już tu jesteśmy, to do Mechelinek i na molo. Ja nie wiedziałem, że molo jest w Mechelinkach. Zobaczcie, jak pięknie. Ha! A kto wie, co to jest tam? Co to jest? To jest, proszę ja was, torpedownia. Ale wiatr, zimno jest. Normalnie byliśmy na frytkach i rybkach i suróweczkach i ja zmarzłem na przykład. Pięknie. Wczujcie się w szum nie morza, tylko zatoki. Czy mnie słychać? Nikogo nie widzę. Czy jest w ogóle zasięg? Holender jasny gwint. Widzę, że chyba nikogo nie ma, albo nie ma tu internetu. Ach, jak pięknie, jak pięknie. Nie widzę, żeby ktoś był. Czyżby jednak to było niepublicznie? Holender? Aura nie rozpieszcza, co?
Miałam ciepła tu wieje i
Tam jest torpedownia.
tak.
Ale zimnica. A. Dobra. Dobrze, że założyłem kurtkę. To nie są takie typowe kufry, <laughs> kutry, jakie kiedyś stały, zielono-żółte.
Taki jeden, nie?
Gdzie?
Tu.
Ale to jest, a czemu takie, ale takie drewniane te burdy mi chodziło. Potem.